Cześć, witajcie w kolejnym podcaście z cyklu Dylematy budowlane. Dzisiaj porozmawiamy sobie o szeroko pojętych instalacjach niskonapięciowych, a bardziej po ludzku mówiąc o tym, co jeszcze ciekawego można w domu zrobić, jeśli chodzi o instalację, ale żeby dom nie był smart. Zapraszam do słuchania. Witaj, Sławku. Na początek proszę dwa słowa o tobie, przedstaw się, jeżeli ktoś pierwszy raz trafił na nasz podcast i będziemy zaczynać.
Tak, króciutko, Sławek Zając, doradca budowlany, autor serwisu Jak się wybudować i nie zwariować. No staramy się w podcastach przekazywać jak najwięcej wiedzy, abyście nie zwariowali podczas budowy.
Ja nazywam się Krystian Lemkowski, jestem inżynierem budownictwa, współwłaścicielem firmy budującej domy jednorodzinne, no i współautorem tego podcastu, w którym właśnie dzielimy się naszą wiedzą, doświadczeniem i najlepszymi praktykami. A dzisiaj temat, do którego Sławka troszeczkę musiałem namawiać, to znaczy chciałem z nim porozmawiać o instalacjach w pewnym sensie elektrycznych, coś co można podciągnąć pod instalacje elektryczne, co gdzieś tam już powoli zaczyna się ocierać o smart home, ale żeby to nie był smart home.
Mhm.
Żeby jeszcze bardziej to wyjaśnić, widzę, że jest taki wyraźny trend, że wiele osób myśli, czy nie zrobić domu, żeby był smart, no bo są smart rozwiązania, bo można mieć to, można mieć tamto, można zautomatyzować sobie przeróżne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony widzę to też po naszych kursantach, po tym, o czym już nie raz, nie dwa rozmawialiśmy, że jeżeli ktoś się na początku tak napali na ten smart, to później, jeżeli dojdzie do jakiejś realizacji, no to ta ekscytacja przygasa i właściwie się okazuje, że te rozwiązania smart nie są potrzebne.
Mhm.
A jeszcze z trzeciej strony widzę, że jest cała masa rozwiązań, o których sobie dzisiaj powiemy, które nie da rady włożyć do koszyka pod tytułem Smart Home, które są w powszechnym użytkowaniu, które można zakwalifikować do instalacji elektrycznych niskonapięciowych, technicznie rzecz biorąc. I myślę, że warto je zrobić, tak? W przeciwieństwie do rzeczy, które są smart, gdzie podchodzę do tego bardzo sceptycznie, bo dla wielu rzeczy nie widzę specjalnie zastosowania. Oczywiście są rzeczy smart, które są ciekawe i oferują fajne, fajne możliwości, natomiast ogólnie bardzo sceptycznie podchodzę do tematu smart home, bo nie widzę tam wielu rzeczy, które są dla mnie praktyczne, jakby moje osobiste zdanie. Myślę, że Sławek, tu się ze mną zgadzasz, bo kiwasz troszkę głową.
Mhm.
Ale widzę dużo rzeczy, które nie są smart, a które warto wrzucić jednak, a przynajmniej rozważyć przed budową domu i właśnie po to ten podcast dzisiejszy.
Mhm.
Przede wszystkim, żeby zwrócić waszą uwagę na to, co warto rozważyć. I chciałbym też zaprosić was do dyskusji w komentarzach, Czy czegoś nie pominęliśmy, czy czegoś jeszcze brakuje, czy coś jeszcze warto by było dodać nie będące smart, a jednak warto to rozważyć pod kątem instalacji elektrycznej. I jeszcze taki uwaga na początek. Oczywiście to wszystko się przenika, bo instalacja jednak jest instalacją i można łączyć te rzeczy, rozdzielać, można wrzucić kilka do jednego worka i tak dalej, więc jakby tutaj nazewnictwem się może już nie skupiajmy jakąś kategoryzacją i standaryzacją tego, co jest czym. Bardziej chodzi mi o takie przykłady instalacji, które warto w domu rozważyć. Pominiemy całkowicie gniazdka, włączniki światła, no bo to standard absolutny w każdym domu.
Mhm.
No i cóż, czy Sławku wiesz już, o czym będziemy rozmawiać?
Jezu, nie, <laughs> jeszcze nie wiem, jestem bardzo, bardzo ciekawy. Natomiast rzeczywiście potakiwałem, bo się z tobą zgadzam. Ja ogólnie jestem fanem automatyzacji, no bo Smart Home to jest właściwie właśnie automatyzacja, połączenie różnych systemów grzewczych, wentylacji i tak dalej. Jestem fanem automatyzacji w pracy, czyli to, co tylko mogę, automatyzuję wystawianie faktur, odpisywanie nawet na maile w jakimś zakresie, robienie różnych zestawień. Uwielbiam, ułatwia mi to robotę. Ale ja nie widzę po tylu latach mieszkania w moim domu, żeby coś wymagało automatyzacji, bo wszystko albo działa dobrze, albo zmiana wymaga naciśnięcia jednego klawisza albo dwóch przycisków. Więc z tym smart home'em jest rzeczywiście tak, też to widzę, że jest zachwyt bardzo często przed budową domu. Podczas budowy domu jest taka myśl, o kurczę, ile to kosztuje, a po zakończeniu, a po co mi to? <laughs> Tak więc myślę, że warto tego podcastu dzisiaj posłuchać, bo pewnie będzie dużo fajnych pomysłów, jak sobie życie ułatwić, niekoniecznie ładując się w drogie rozwiązania. Więc jestem ciekawy, co naszykowałeś i co masz na pierwszym miejscu.
Znaczy wiesz, ułatwić, nie ułatwić.
Mhm.
Chodzi mi o to, żeby wrzucić do rozważenia te rzeczy na etapie budowy domu, bo później jest trudno to zrobić, tak? I na pierwszym miejscu mam najzwyklejszy w świecie monitoring wokół domu.
Okej.
Nic niezwykłego, nic niesamowitego, ale moim zdaniem po prostu warto wziąć pod uwagę to, nawet jeżeli ktoś teraz nie czuje potrzeby mieć kamery patrzącej przed dom, czy za dom, czy na otoczenie domu, nie wiadomo, czy za parę lat nie poczuje takiej potrzeby i położenie kabli później jest, no krótko mówiąc, wysoce upierdliwe, no bo albo trzeba to robić gdzieś pod bitkami, kuć tynki, no przeróżne dziwne rzeczy.
Mhm. Mhm.
Kable kosztują, no nie są za darmo oczywiście, ale kilkaset złotych wydanych teraz na kable na pewno się bardziej opłaci niż kilka tysięcy w przyszłości, jeżeli ktoś poczuje potrzebę zainstalowania kamery.
A tak naprawdę wystarczy położyć tylko kable od miejsca, gdzie potencjalnie miałaby się znaleźć kamera, do miejsca, gdzie potencjalnie miałby znaleźć się rejestrator, więc tutaj już się pojawia taka pierwsza porada. Warto w domu przewidzieć jedno miejsce, gdzie potencjalnie może się spotykać całe okablowanie niskonapięciowe, tak? Nie mówię tutaj o rozdzielni głównej elektrycznej, ale gdzieś może w pobliżu niej albo w jakimś pomieszczeniu technicznym. Warto sobie przewidzieć takie miejsce, bo to, o czym mówię dzisiaj, to, o czym chcę jeszcze powiedzieć, wszystko powinno trafić tak naprawdę do jednego miejsca, nie? Więc wszystkie kable powinny się w tym jednym miejscu znaleźć. No i co? I się okazuje, że tak, kamery nie są ani smart, jakby nie, ciężko to zakwalifikować do smart home'u, a z drugiej strony w dzisiejszych czasach i koszt tej instalacji, a przynajmniej przygotowania tej instalacji nie jest aż tak niesamowity, koszt samych kamer też nie jest tak niesamowity, że jeżeli ktoś poczuje, że potrzebuje kamer, że będzie miał taką realną potrzebę, żeby sobie tego nie zrobić.
No nie. Mhm. Mhm.
Więc jakby zachęcam do zastanowienia się, czy budując dom nie będą nam potrzebne teraz lub w przyszłości najzwyklejsze na świecie kamery wokół domu.
Okej, ale to w takim razie do kamer potrzebujemy po pierwsze napięcia, no bo musimy zasilać kamerę i potrzebujemy mieć jeszcze kabel internetowy, żeby niekoniecznie kupować kamerę na Wi-Fi, ale widzę, że mówisz, że nie. No dawaj.
Nie, proszę pana, nie. Mamy XXI wiek.
No.
Wszystko idzie po skrętce, czyli po kablu internetowym. I zasilanie, i sygnał ten cyfrowy z kamery.
No okej. Mhm.
Więc
To się nazywa chyba PoE, o ile pamiętam, tak?
tak, to jest technologia PoE, tak to się nazywa.
Mhm. Mhm.
Pewnie da się to rozwinąć jakoś ten skrót z angielskiego, ale nie znam tego rozwinięcia. Jest taka technologia, kładziemy tylko i wyłącznie skrętkę.
Mhm.
Są oczywiście różne kategorie tych skrętek, to już jakby jeżeli ktoś jest zainteresowany, to sobie poczyta w internecie. Są różne kategorie, no warto położyć tą lepszy niż gorszy, oczywiście jest bardziej przyszłościowy. No i to tyle, kładziemy jeden kabel i temat załatwiony. Jeżeli dom jest niewielki, wiesz, jakby mamy ten centrum, gdzie mają się schodzić kable, gdzieś w środku domu, no to wychodzi nam maksymalnie 100 metrów kabla, który jest położony, czeka na swoją kolej. Może kiedyś się przyda, a może nie. Myślę, że kiedyś się przyda, bo te kamery już powoli robią się tak dostępne, że myślę, że to niedługo będzie zupełnie standardem.
Mhm. Celna uwaga, zgadzam się, jak najbardziej warto to zrobić.
No dobra. Kolejna rzecz, którą sobie wypisałem, to nie jest jakaś hierarchia, tylko po prostu w takiej kolejności mi przychodziły do głowy.
Mhm, mhm.
No to jest instalacja alarmu czujników ruchu i to się wiąże też z instalacją alarmową, czy właściwie z czujnikami w oknach, w drzwiach, z czujnikami otwarcia, tak? To jest też coś, co zupełnie analogicznie jak kamery. Może teraz nie potrzebujemy, może nie jest nam potrzebne, albo teraz szkoda na to pieniędzy, bo są ważniejsze wydatki na budowie, ale znowuż mówimy tutaj o zasilaniu zasilaniu, o doprowadzeniu kablem, jednym małym kabelkiem do punktu, gdzie na przykład miałby znaleźć się czujnik ruchu, czy to wewnątrz budynku, czy na zewnątrz, albo podobnie z oknami. No z oknami troszeczkę może trudniej, bo niektóre okna już są fabrycznie wyposażone w czujniki otwarcia, zamknięcia, więc z okna wystaje kabelek. No ale można sobie przewidzieć, że na przykład taki kabelek gdzieś będzie wychodził na strych, na poddasze nieużytkowe i tam to wszystko będzie spięte razem, więc tutaj zupełnie analogicznie jak w przypadku kamer, warto rozważyć, czy nie chcemy albo nie będziemy chcieli gdzieś w przyszłości umieścić czujników ruchu, które będą wykrywały ruch i znowuż sprowadzić to wszystko do jednego punktu, do jednego pomieszczenia, gdzie mogłaby trafić potencjalnie centrala alarmowa.
Mhm.
Tutaj również myślę, że koszt jest niewielki, bo mówimy znowuż o jednym małym kablu sprowadzonym do centrali. Oczywiście koszt centrali i tak dalej, no to już troszeczkę będzie kosztowało, ale to jest zupełnie analogicznie jak z kamerami. Teraz sobie przygotowujemy coś po to, żeby później wykorzystać, ale to już każdy, tak jak mówię, wedle potrzeby wrzucam po prostu temat do rozważenia.
Myślę, że kwestia bezpieczeństwa jest jakby sprawą uznaniową, natomiast widzę, że czasami jest takie poczucie, że nie potrzebujemy żadnego systemu, ale nagle gdzieś słyszymy, że w okolicy grasuje złodziej, kogoś okradł, takie rzeczy niestety się zdarzają. No i wtedy dopiero tak przychodzi do głowy, że może jednak warto się zabezpieczyć, więc jak nie będziemy mieli wyprowadzonych przewodów, no to znowu <clears throat> podwyższa to koszt instalacji. Ja w ogóle jestem fanem okablowania wszystkiego, bo oczywiście jest mnóstwo urządzeń, które działają na Wi-Fi, ale one są narażone na jakieś przystoje, czy ogólnie na to, że nie będą zachowywać się stabilnie. Natomiast co po kablu, to po kablu, wszystko działa tak jak należy. Z Wi-Fi różnie bywa, szczególnie, że sieć nie dociera do wszystkich zakamarków w domu, więc czasami jest z tym problem. U mnie na przykład na poddaszu już Wi-Fi nie dochodzi, mimo że mam urządzenia, które propagują sieć. Mam tutaj za mały sygnał, no i muszę mieć tutaj router u siebie, żeby mieć moc odpowiednio wysoką. Więc ogólnie im większy dom z tym internetem może być większy problem.
Tak, no i wiesz, jakby to jest kolejna pozycja na mojej liście, jak już wywołałeś, to zaczniemy ten temat, czyli sieć internetowa, tak?
No tak. Mhm.
I tu znowuż mówię bardziej o tym, żeby się zastanowić o przygotowaniu pod coś, tak? Szczególnie przyszło mi to do głowy na bazie własnych doświadczeń, to znaczy do tej pory korzystałem, zresztą cały czas korzystam jeszcze z routera, który działa na sieci komórkowej. No i on sobie funkcjonuje u mnie w domu już od ładnych paru lat, działa, jakby nie mam do niego uwag, działa bardzo dobrze. Mam też stosunkowo blisko antenę, nadajnik komórkowy, więc jest ok.
Mhm.
Mam tak, bo do tej pory u mnie nie było światłowodu, ale widzę teraz jakaś jest ogólnopolska chyba akcja, że powstają światłowody.
Tak, wszędzie. Mhm.
Do mnie doprowadzili kilka dni temu światłowód, przynajmniej na razie kabel jest na granicy działki.
Mhm.
Kabel, światłowód jest na granicy działki. Za parę dni, pewnie parę, paręnaście, parę tygodni. No jakby to już jest kwestia tak bliska, że ten światłowód u mnie w domu się, myślę, niedługo pojawi. I jakby budując dom kilka lat temu myślałem, że w ogóle nie ma opcji, żeby u mnie we wsi był światłowód. To było tak odległe i abstrakcyjne. Teraz już widzę, że bardzo mocno się myliłem. I stąd moja porada, jakby to zajęło kilka lat dosłownie, tylko, tak?
Nieźle. Mhm.
Coś, czego się w ogóle nie spodziewałem u mnie. Stąd moja porada, żeby przygotować sobie sieć internetową w domu pod kątem po pierwsze światłowodu i po drugie pod kątem internetu dużych prędkości, tak? Router, który mam teraz w domu, który odbiera mój internet radiowy, jego maksymalne parametry są teraz takie same albo i niższe, jak minimalne parametry, które da mi światłowód, tak? Więc już jestem skazany na wymianę routera. Jakby technologia idzie tak szybko, do tego zmierzam, że nawet stare kable, te, które jeszcze są w użyciu, w obiegu, one już nie pozwolą na maksymalny przesył danych, jaki w tej chwili oferują światłowody, tak?
Mhm.
Więc Wi-Fi analogicznie. Więc jakby stąd do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że po pierwsze połączenie po kablu jest lepsze, a po drugie, jeżeli tylko mamy możliwość, warto sobie zostawić gdzieś ten przepust pod światłowód, no i rozprowadzić po kablach, żeby nie mieć tego, co ma Sławek, ten internet po domu kablami.
Tak. Mhm.
Czyli znowuż sprowadzamy internet światłowodowy do jednego miejsca, czyli światłowodowy, czy jeszcze jeżeli ktoś nie ma, no to wybieramy miejsce, gdzie miałby stanąć router, który będzie zbierał ten sygnał z sieci komórkowej.
Mhm.
I mało tego, ten router możemy też wyposażyć w zewnętrzną antenę, tak? I na dachu sobie antenę postawić, która będzie zbierała ten sygnał komórkowy, jeżeli jest taka potrzeba. I z tego jednego miejsca w domu, z routera rozprowadzamy sobie sygnał po kablach do kilku pomieszczeń, gdzie tylko się da, szczególnie na strych, jeżeli ktoś ma tam studio nagraniowe.
Mhm.
I mało tego, z tego routera możemy też dodatkowe punkty dostępowe podłączyć sieci Wi-Fi, więc sam router, jeżeli dom jest troszkę bardziej obszerny, jeżeli ma strop żelbetowy, no to to wszystko zagłusza sygnał i zmniejsza szybkość transmisji danych.
Mhm.
No to możemy sobie pomyśleć o tym, gdzie doprowadzimy internet po kablu, na przykład do komputera, który stoi stacjonarnie cały czas w jednym miejscu. Tam warto doprowadzić internet po kablu. Do rejestratora od kamer, to co mówiłem wcześniej, do centrali alarmowej, to co mówiłem wcześniej. I później do punktów właśnie tych dostępowych Wi-Fi, które możemy sobie powiesić w dwóch, trzech miejscach w domu, no i do nich doprowadzić właśnie znowuż tym samym kablem, co i wcześniej, sygnał internetowy. Nie ma tu ani troszkę smart, ale myślę, że warto o tym pomyśleć.
Pięknie. No tak. Mhm.
Tym bardziej, że jakby wiesz, prędkości internetu rosną, a ograniczeniem się finalnie może okazać słaba sieć we własnym domu, nie?
Mhm. No tak, i powiem, że z tym brakiem kabli ja chyba postanowiłem oszczędzić podczas budowy domu, więc mam bardzo mało, jeżeli chodzi o okablowanie rzeczy. Nie mam na przykład doprowadzonego internetu do pokojów dziecięcych, co może nie jest problemem, no bo na Wi-Fi to działa, ale mimo wszystko teraz bym to inaczej zrobił. I na przykład, to jest zabawne, ale jak siedzę w jednym miejscu na kanapie, to już mi tak spada po prostu zasięg, że ja muszę się przesunąć w prawo o pół metra, żeby złapać zasięg Wi-Fi, nie? Więc oczywiście znowu można sobie z tym poradzić, dać kolejne urządzenie, które jakby powiększy obszar Wi-Fi, no ale no, zamówisz kolejne gniazdko, kupujesz sprzęt za kolejne tam 100-200 zł, no po co, nie? To są takie drobne rzeczy. Myślę, że to był pewnego rodzaju błąd, że tego nie zrobiłem wcześniej, tak? Z drugiej strony teraz pewnie miałbym kable za słabe. Nie pamiętam, jaka była wtedy klasa skrętki. Teraz już nawet chyba szóstą się montuje, więc też nawet siódmą.
Siódmą już nawet można.
No okej, no widzisz.
No.
Więc to siódma to już jest chyba naprawdę, naprawdę duża, duża przepustowość.
Tak, tylko wiesz, ja też jakby mówię to wszystko na bazie własnych doświadczeń, to czego mi brakuje, nie?
No tak.
Ta lista powstała <laughs> między innymi z tego powodu.
<laughs> Mhm.
Jakby wiesz, teraz nawet mamy telewizję po kablu, nie? Po skrętce. Tylko wiesz, jakby nawet montując starszego typu kabel w ścianie, masz go i nie masz problemu, że ci Wi-Fi spada, wiesz, na przykład w telewizji albo w komputerze, który masz stacjonarny, że musisz się przesunąć na kanapie czy coś takiego.
Mhm.
Oczywiście, no niestety, no siłą rzeczy za parę lat, a może i paręnaście, Wi-Fi będzie lepsze niż te kable, no ale nawet jeśli, no to paręnaście lat te kable wytrzymają, to jakby i będą w użyciu.
Mhm.
I myślę, że w tej chwili kable, które, jeżeli ktoś kupi kable tej szóstej albo siódmej kategorii, no to będzie miał internet absolutnie wystarczająco dobry, prawdopodobnie przez najbliższe kilkadziesiąt lat do przeglądania internetu w zupełności i co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości.
No pewnie, że tak.
Nie? Strony internetowe aż tak bardzo chyba już nie urosną, żeby te kable nie wytrzymały.
<laughs> Ja bym był ostrożny jednak, bo to zaraz się okaże, że głupia strona główna, nie wiem, Onetu będzie zajmowała ci, wiesz, nie wiem, 1 terabajt, nie?
No, wiesz, no. No dobra, to okej, może tak być, niestety tego nie wiemy, nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości, ale myślę, że no w perspektywie kilkunastu lat pewnie te kable będą wystarczające, dadzą radę i będzie okej.
Mhm.
No jeśli nie, no to trudno, trzeba będzie się przerzucić za kilkanaście lat na Wi-Fi, no ale te Wi-Fi pewnie też już będzie zupełnie inne, więc no, omawiamy stan dzisiejszej wiedzy i techniki taki, jaki mamy, nie?
I będziemy prosić o negatywny komentarz za kilkanaście lat, że co żeśmy poopowiadali ludziom.
<laughs> Krótko mówiąc. No tak, no to ale to nie szybciej niż za 20 lat poproszę, bo to musi troszkę czasu upłynąć.
Okej, dobra.
Ale też mówię to na podstawie swoich doświadczeń teraz, tak? No zresztą cały czas.
że kilka lat temu w ogóle o tym nie myślałem absolutnie.
Mhm.
Dzisiaj już mi jest to, no nie to, że niezbędne, ale fajnie by było to mieć i myślę, że gdybym zrobił to kilka lat temu, nawet na kablach, które były wtedy, dzisiaj bym był zadowolony, że kable mam, że są w ścianach i że działają, nie?
Tak, tak. Prawda, zgadzam się. Co masz jeszcze?
No dobra. Jeszcze mam tak, już patrzę. Mamy tak, sieć telewizyjną i antenową. Myślę, że to taki troszeczkę standard, więc to tylko bardziej dla formalności na tej liście się znajduje. Zaraz obok sieci, jak to powiedzieć, instalacji internetowej, tak? Czyli tych skrętek i kabli potrzebnych do internetu.
Mhm.
No bo sieć telewizyjna jeszcze ciągle w obiegu jest, anteny takie siatkowe, talerze satelitarne, to jeszcze funkcjonuje, więc warto, jeżeli ktoś używa, no to warto to sobie przemyśleć. O internecie mówiłem, o światłowodach mówiłem, o alarmach mówiłem. I w sprawie alarmów to, co jeszcze można dodać, mało się to stosuje w domach jednorodzinnych, bardziej w obiektach użyteczności publicznej się z tym spotykałem, ale mając centralę alarmową, niektóre centrale mają też możliwość podłączenia czujników, na przykład czujników dymu, temperatury, tego typu rzeczy.
Mhm.
Czyli tu mamy jakiś taki dodatkowy alarm związany z pożarem czy innymi tego typu katastrofami, więc warto też rozważyć, jeżeli ktoś na przykład ma kominek albo kotłownię z tradycyjnym takim piecem opalanym paliwem stałym, można za jednym zamachem, że tak powiem, podłączyć sobie czujnik dymu do centrali alarmowej i to też będzie fajnie działało i powiadamiało na telefon, no bo to oczywiście wszystko już w dzisiejszych czasach może mieć powiadomienie na telefon, nie ma żadnego problemu.
Ja zresztą uważam, że warto mieć taki czujnik niezależnie od tego, jaki masz piec czy kocioł, po prostu w ramach ostrożności.
To też.
Nie rozumiem ludzi, którzy go nie mają. Mówię wprost, taki czujnik może kosztować 100 zł, nawet oczywiście bez Wi-Fi, bez podłączenia do internetu, ale po prostu czujnik, który zacznie wyć ci od drugiej w nocy, jak śpisz, i się nie udusisz dymem, bo na przykład było zwarcie w instalacji elektrycznej. Koszt jest żaden tak naprawdę, a ludzie do tego podchodzą bardzo swobodnie. Nic się nie stanie, a po co? Przecież mam inne wydatki. No ale kurczę, no 100 zł, 70 zł to jest żaden wydatek, a może nawet uratować nasze życie, więc no uważam, że to jest głupota, szczerze mówiąc, oszczędzanie na swoim bezpieczeństwie.
Nie no, to tutaj całkowicie się zgadzam, to jakby trochę poza tematem głównym, ale całkowicie się zgadzam i jeżeli ktoś nie zna tematu kompletnie, to tak, można kupić czujnik dymu, co wykryje, tak jak Sławek powiedział, pożary generalnie, które generują dym, albo ulatniający się dym na przykład z pieca czy cokolwiek.
Mhm. Mhm.
Czujnik czadu, no to jest podstawa w ogóle, jeżeli cokolwiek, gdziekolwiek może się spalać w kominku, w piecu, No to może się wyzwolić, tak, może się, jak to wyzwolić, nie wiem, jak to powiedzieć, może powstać.
No jest bezwonny gaz po prostu. Tak, o.
Tak, to jest bezwonny gaz, on może powstać, nie da się go wyczuć, więc tylko i wyłącznie czujnik go wykryje.
Mhm.
Także myślę, że to jest absolutna podstawa, jeżeli ktoś ma jakiekolwiek spalanie w domu.
Tak.
No i czujnik gazu, jeżeli ktoś gazu ziemnego, jeżeli ktoś ma czujnik, jeżeli ktoś ma kuchenkę gazową, piec gazowy, no to czujnik gazu też obowiązkowa sprawa, więc tak, to wszystko razem będzie kosztowało 300 zł. No ale no niestety to jest taki wydatek, że chyba <laughs> jednak warto zaryzykować.
Mm. No tak, jednak tak. No wiadomo, że budżet domu <laughs> jest napięty, ale no kurczę, bez przesady. Można kupić sobie, nie wiem, fotelik, czy też fotel miesiąc później, a najpierw kupić sobie czujnik dymu, żeby ten fotel się nie spalił.
Mhm.
No to. No ale to mówię, to trochę poza tematem.
Tak. No i cóż, i tak już kończąc powolutku ten temat, to jest znowuż kolejne rzeczy powiązane z poprzednimi, czyli na przykład wideodomofon ze zdalnym podglądem, no to jakby można spiąć sobie z monitoringiem, z wideodomofonem, który jest albo przy drzwiach, albo przy furtce, można spiąć zdalne otwieranie furtki, czy też bramy.
Mhm. Tak.
I to też nie jest wielki smart home, to da się zrobić zwykłą, taką prostą, niezbyt smart elektroniką.
Mhm.
A propos okien, o których mówiliśmy wcześniej, i czujników otwarcia okna, no też kable do sterowania roletami, tu też trzeba się dowiedzieć, jakie są możliwości u danego producenta, ale też mamy kilka opcji, nie tylko zasilania, ale też samo sterowanie włącz, wyłącz, albo wręcz z programowaniem czasowym, żeby to się otwierało i zamykało, czy dostępem zdalnym, więc tu do tego też można sobie doprowadzić okablowanie. No i właściwie w ten sposób przeszliśmy przez całą listę, którą na dzisiaj przygotowałem.
No, okej, dobra.
Wiesz, jakby nie chcę wchodzić w tematy smart celowo z premedytacją i nie znam się na tym za bardzo i szczerze mówiąc nie widzę tam jakiegoś wielkiego potencjału dla mnie osobiście.
Mhm.
Natomiast widzę to, czego ja u siebie nie zrobiłem, co mógłbym zrobić i wszystkie z tych opcji, które dzisiaj omawiam, sprowadzają się praktycznie i wyłącznie do tego, żeby położyć kabel z punktu A do punktu B.
No tak, no tak.
I mieć go po prostu w ścianie, żeby później nie trzeba było kuć, rozwalać, kombinować, jak go doprowadzić, nie? I oczywiście no kabel kosztuje, tak, skrętka dzisiaj klasy szóstej, sprawdziłem sobie, no to jest coś w okolicach 3,53, 3,54 zł, zależy jaka.
Mhm. Mhm.
Może i za 2,50 by się dało kupić jakąś taką najtańszą, najtańszą za metr.
Mhm.
Na zrobienie powiedzmy monitoringu, to o czym mówiłem wcześniej, dla kilku kamer pójdzie może 100 metrów. Na Wiesz, te kolejne rzeczy, kolejne 100, 200, 300 metrów, no nazbiera się 1000 zł na przykład za materiał. No oczywiście za robociznę trzeba dopłacić, chyba że ktoś zrobi to sobie samemu, co też nie jest wcale trudne, bo po prostu przed tynkowaniem wystarczy wziąć te kable, doczepiać do ściany, sprowadzić wszystkie do jednego pomieszczenia, opisać, żeby było wiadomo, który jest od czego.
No pewnie, właśnie. Mhm.
No i to wszystko, tak? Więc myślę, że warto to rozważyć, na pewno warto to rozważyć. Jeżeli o czymś zapomniałem, o czymś nie pomyślałem, to bardzo proszę, czy zapraszam do sekcji komentarzy. Tam możecie coś dorzucić jeszcze od siebie. Chyba że ty, Sławek, masz jakiś pomysł, o czym jeszcze zapomniałem.
Wiesz co, mam, ale specjalnie zostawię i nie powiem, więc <laughs> zostawię tutaj sekcję komentarzy otwartą, bo jest dużo pomysłów, więc jestem też ciekawy, co wy na to, drodzy słuchacze. Jak nas słuchacie na Spotify, to zapraszamy na YouTube, bo tam mamy sekcję komentarzy. Natomiast w sprawie Smart Home dzisiaj nic na temat tego nie będziemy mówić, ale <clears throat> znajdziecie na dole link do mojego mega artykułu na temat właśnie domu inteligentnego, gdzie pokazuję, co można zrobić i jak zrobić, i pokazuję także przykładową instalację Macieja Krasuckiego. Zresztą polecam jego kanał, w którym dzieli się właśnie informacjami, co, jak zamontować, żeby była fajna instalacja w domu. Więc zachęcam do przeczytania tego artykułu, jeżeli ktoś jest z tematem Smart Home zainteresowany. Jak będzie więcej <clears throat> komentarzy na ten temat, to może nagramy jakiś kolejny odcinek dotyczący Smart Home. Może zaprosimy jakiegoś gościa, dawno nie było, więc dajcie znać, co wy o tym myślicie.
Ja myślę, że się zgadzam. <laughs>
Pięknie, no to jak się zgadzasz, to rewelacja. To co?
No to co, jak nie chcesz zdradzić tajemnicy, to nie, to musimy w takim razie kończyć, nie będziemy przeciągać.
Tak jest. <laughs> Wielkie dzięki.
<laughs> Dobrze. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym podcaście już za tydzień we wtorek. Cześć.
Cześć, hej.